Kiedy czyta się Ewangelię, widać, że Jezus ciągle wędruje, ciągle jest w drodze. Idzie z miasta do miasta, z miejsca do miejsca, od człowieka do człowieka. I chcąc Go spotkać, chcąc spotkać Boga, trzeba mieć naprawdę sprawne nogi i czujny słuch, aby Go nie przegapić, bo On ciągle jest w drodze i nigdy się nie zatrzymuje. Dlatego jako młody kapłan idę przez życie, pytając o Boga.
Dzień dobry, panie Szaran, Gosia z tej strony. Jak wczoraj kurs? Panie Szaran, ja mam prośbę do pana jeszcze. Czy mógłby pan zrobić na tym kursie zdjęcie, jak będzie pan tam już kończył? Że jest pan na tym kursie, dobrze? Bo mi będzie potrzebne do projektu. Mhm. No to fajnie. No dobrze, to do czwartku. Dziękuję bardzo, do widzenia. Moje życie zawodowe daje mi dużą satysfakcję. Mogę pomagać ludziom, którzy naprawdę tego potrzebują. Myślę, że łamię stereotyp polskiej urzędniczki.
Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka. A przecież każdy włos jak nasze lata policzony.
Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci. Daleko raj, gdy na człowieka się zamykam. Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Przepraszam, mogę pomóc, co?
No chętnie.
Kobieto, co ty masz w tej torbie, że to jest takie ciężkie?
Ciężko ci?
No nie aż tak mega, ale myślę, że tobie to już było naprawdę ciężko.
No tak, troszkę tak. Tam są stroje do tańca.
Tańczysz?
Nie ja, moje dzieci.
Masz dużo dzieci.
Mam bardzo dużo dzieci, ale w zespole kultury czeczeńskiej, wyobraź sobie.
Aha.
A ty co tutaj robisz?
Ja trochę podróżuję w wolnych chwilach po Polsce, spotykam różnych ciekawych ludzi.
O,
A tak w ogóle to może nie uwierzysz, wiesz, ale ja jestem księdzem.
o, proszę.
I to w dodatku zakonnikiem, salezjaninem i my się zajmujemy pracą z młodzieżą.
Czyli coś podobnego do mojej pracy. Ja pracuję z dziećmi, z młodzieżą też.
No generalnie tak, nie?
Tylko ty pracujesz z Polakami?
Najczęściej. Kiedyś mieszkałem w Niemczech 2 lata, gdzie miałem do czynienia też z twoi Czeczeńcy, to podejrzewam muzułmanie, prawda?
Tak, muzułmanie.
Ja kiedyś w Niemczech pracowałem, wiesz, z Arabami, z Turkami i to byli też muzułmanie, więc jakieś tam doświadczenie pracy z tego typu młodzieżą też mam. No wasze gwiazdy Czeczeni.
Tak, to są nasze gwiazdy.
Aha.
A chłopaki mają tańczyć? Tak, chłopaki też będą tańczyć.
Chłopaki będą tańczyć?
Tak.
Super.
Ramzan?
Siema, piąteczka.
Pokażę cię, jak się tańczy.
Witam panią. Jak masz na imię? Ada?
Asa.
Aza, a ja mam na imię Przemek.
Tak, tu się właśnie zdejmuje buty.
To może ściągnąć laczę też.
No, wypadało.
No to ściągamy.
Taki jest zwyczaj w czeczeńskim domu, że zdejmuje się przed wejściem buty.
Ściągamy, tak? Dobra. Ja mam na I zejdzie.
Zobacz, Przemek, to jest nasza świetlica. Tutaj pracujemy z dziećmi, bawimy się, uczymy ich języka polskiego.
Fajnie.
Najpierw ci pokażę strój, co?
Dobra.
Do tego do tańczenia. Zobacz.
Wow.
To jest strój dziewczęcy, właśnie, do tańczenia. Przemek, a może pomożesz nam w organizacji występu?
No dobra, no jasne, że tak, nie?
No to fajnie, to chodźmy.
To co, idziemy gdzieś tam?
Tak.
Uwaga! Uwaga, jedzie łamaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Małgosia, no piękne rzeczy robicie, ale powiedz mi, co sądzą o waszej pracy albo jak postrzegają generalnie ten ośrodek sąsiedzi. Przecież tu obok są bloki, tu mieszkają Polacy.
Te reakcje są różne, przeważają jednak te negatywne. Sąsiadom nie podoba się to, że ten ośrodek jest tak blisko nich, że jacyś obcy są tutaj w Polsce, że korzystają z ich podatków, z ich socjalu, który im się należy bardziej niż obcym. Także no niestety tutaj jest dużo konfliktów, dużo kłótni, dużo takich pretensji wzajemnych, ale jak sam wiesz, to na pewno wynika z tego, że po prostu tych ludzi nie znają. A jak pan podchodzi do tego, że pana córka, tańcząc w zespole czeczeńskim, występuje na przykład w kościele?
Это наоборот хорошо, что моя дочка или там эти все ребята там пойдут, там покажут в костеле танцы свои, все это.
I
Наоборот, там много так народу, многие католики. Они видят, что культуру нашу и все, люди понимают нас.
Słyszałem, że pan spędzał na przykład z katolikami święta. Pan jest muzułmaninem?
Так.
A jakie święta pan w Polsce na przykład przeżył z polską rodziną jakoś?
С польской родины как бы пригласили меня пани
Mhm.
własne.
Аня. Пани Аня, я пamiętаю, что она запросила, поехали к ней в гости домой с мамой, с татой, как бы они, в принципе, накрыли нам стол, знали, что есть там мусульмане, и они, все было там, свининого, ничего не было, все приготовили для нас.
Tak, a Ania zaprosiła na święta. Wiesz, Przemek, to działa też w drugą stronę. Ja też niejednokrotnie uczestniczyłam w świętach, które obchodzą Czeczeni, przecież Bajram. Praktycznie każdy rok, prawda, zapraszacie mnie do siebie do domu.
A co to za święto jest? Bajram?
Это наш национальный такой праздник.
To jest takie święto kończące, trzydniowe święto kończące Ramadan, czyli post, który trwa 30 dni, zdaje się, tak?
Так. 30 дней, так.
30 dni. Bardzo głęboko przeżywają ten post. Wydaje mi się, że dużo, dużo lepiej niż my Wielki Post. My Polacy, katolicy, myślę, że ograniczamy się w Wielkim Poście jedynie do, no ewentualnie w piątek odmawiamy sobie, prawda, mięsa i w zabawy, ale to też się zmienia, jak sam wiesz, dyskoteki są pełne, prawda, w czasie Wielkiego Postu.
Единственное, вот эта разница, а так мы все одинаковые люди от одного Бога.
Cześć, Aniu. Cześć. Poznaj księdza Przemka.
Cześć, Przemek.
Bardzo miło, cześć, Ania.
Miło.
Może usiądziemy?
No jasne.
Dzięki. Jak się czujesz, kochana?
Dobrze, bardzo dobrze.
Tak? A jak mały?
Tak. No śpi teraz.
Śpi sobie.
To chłopak czy dziewczyna?
Tak, śpi. No nie wiemy, nie chcemy z mężem znać.